Część trzecia. Kto jest odpowiedzialny za wypadek na placu zabaw? Opcja siedem. Jednostka inspekcyjna. Czemu? Każdy plac zabaw przed oddaniem go do użytku powinien być zweryfikowany, czy jest bezpieczny. Dzieci bawią się na placu zabaw i trzeba sprawdzić, czy ten plac zabaw można oddać do użytku. To jest już wymóg prawny zapisany w przepisach budowlanych, bo norma jest przywołana w przepisach budowlanych, w związku z tym obowiązek takiej czynności kontroli pomontażowej jest wymagany. Czyli jednostka certyfikująca nie sprawdziła, czy urządzenie jest prawidłowe i czy nawierzchnia jest prawidłowa na odpowiednim, na odpowiednim obszarze, czy zapewniono odpowiednią nawierzchnię amortyzującą upadek. A opcja ósma to jest zarządca placu zabaw. Dopiero tutaj dochodzimy do zarządcy placu zabaw. Jeżeli słuchacie na mnie zarządcy, to wiedzcie, że nie jest tak wiele opcji, kiedy to wy będziecie odpowiadali. Za co wy odpowiadacie? Za utrzymanie placu zabaw i tego urządzenia, tej nawierzchni na bezpiecznym poziomie. Czyli zostało oddane, sprawdzone jako bezpieczne, a potem zaniedbaliście. Wtedy wy będziecie za to odpowiadali oczywiście. To jeszcze konserwator. Firma, której miasto zleca konserwację iluś tam placów zabaw, to oni mogą źle wykonywać swoją robotę. I oni będą za to odpowiedzialni. Oczywiście zarządca powinien to weryfikować. I również ta weryfikacja powinna być przeprowadzona przez jednostkę inspekcyjną przy okazji kontroli rocznych. I teraz podsumowanie. Nigdzie w tym miejscu nie powiedziałem o nauczycielach, o rodzicach, o dziecku. Na placu zabaw może dojść do wypadku. To jest zapisane nawet w normach. I wówczas, no właśnie, sąd będzie rozważał te tematy, te aspekty wszystkie, gdzie była przyczyna, ale po prostu dziecko mogło niefortunnie upaść i złamać rękę. Na prawidłowej nawierzchni, z odpowiednim sprzętem. Dziecko ewentualnie się nauczy, żeby bardziej uważać, poniesie tego konsekwencje, ale nikt za to nie będzie odpowiadał. Rodzic na bezpiecznym placu zabaw może sobie usiąść i czytać gazetę. Teraz jak już przeszliście przez te trzy filmy, polubcie ten film, ewentualnie zapiszcie, jeżeli wam się przyda. Wracajcie do mnie, dlatego że będę jeszcze mówił o tych wszystkich kwestiach związanych z zabawą w przestrzeni publicznej. A teraz przestańcie scrollować, idźcie pobawić się z dziećmi. Cześć, trzymajcie się.